Siema, siema widzowie, w kolejnym odcinku z Bhop Pro. Już byłem tak blisko ukończenia tego poziomu, że no przy mecie byłem i chcę to ukończyć jak najszybciej, tą mapę. Oj, oj, oj. No super. Zawsze jakby jak nie nagrywam, to mi o wiele lepiej wychodzi. Aha. Dobra. Butelka mi przeszkadza. Oj, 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 oj. Doskoczysz, doskoczysz. Tutaj widzowie już jest pełne skupienie. Nie. Aha. No super. No nie, no. Naprawdę mówię wam, że jak nie nagrywam, to mi idzie o wiele lepiej. Już byłem tak blisko przy mecie. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Jakby nie umiem idealnie wycelować w dany klocek. Ja nie mogę. Teraz to jest taki wylew. Taki wylew. To był taki wylew. Nie wiem, na tej mapie, gdy nagrywam, to mi tak słabo idzie. Zmieńmy mapę. Co ja weszłem?
I tu nie idę jedynie dancing, dancing, nie mam ukończonego dancing. Na speedrunie chcę wszystkie mapy ukończyć. Czy mi to jeszcze trochę zajmie? No. Aha. Nie umiem tam dobrze skoczyć. No co to jest? Aż mi kark boli od tego napinania się. Już myślałem, że nie siądę. Źle. No tam to już na pewno nie doskoczę. Nie, tam nie doskoczę na razie. To będę musiał potrenować. Sand jeszcze nie mam ukończonego. Tu może. Taki krótki odcinek dzisiaj, może dłuższy, nie wiem. Jak mi to wszystko wyjdzie. Jest godzina 19:45. Tak jeszcze. Aha. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Totalna masakra. Nie jestem skupiony. Dzisiaj się bardzo dużo rzeczy zadziało. W ogóle nie mogę się skupić. Tak. No i widzicie to. Może, nie wiem. Casual to są to Deathrun. To spróbuję zrobić, ale ona jest mega wkurzająca ta mapa. Aha. Nie, nie, nie! Nie! Już jestem cały napięty.
No i super. Totalny wylew. No skacz! Przepraszam, że tak krzyczę, ale jestem tak zły na całą tą grę, że ja nie wiem. Nie, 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 nie! Chyba muszę trochę odpocząć od tej gry. To nie miałem kliknąć. Co to jest w ogóle? Jestem głównie speedrunowcem, ja muszę tak robić. A tu wystarczy. Ja na takich mapach nie umiem skakać. Ja jestem speedrunowcem, tak? Co to jest za mapa? Wnerwiająca. Ja to... Tak. Dobra. Wydaje mi się taka fajna. Nie wiem, czy coś mi w ogóle poradzi. Jak ja mam tak doskoczyć, jak tam nawet nie ma żadnej hopki? Tragedia po prostu, tragedia. Jakoś tu skoczyłem, ale... A może tego się... Co ja mam... Co ja mam teraz zrobić? Powie mi ktoś? Co ja miałem zrobić teraz? Dobra. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jak wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Kto jest nowy, zasubskrybuj się, bo mało osób mnie subskrybuje. No i co? Ja się z wami żegnam. No i co? No i co? No, no. No.